Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Tomasz Kuchar i chciałem Was zaprosić na zorganizowaną wspólnie z Goodyearem Akademię Bezpiecznej Jazdy. Chcemy Wam pokazać, jak w takich właśnie ciężkich, trudnych, zimowych warunkach, gdzie mamy do czynienia z dużą ilością zarówno lodu, jak i śniegu, poradzić sobie z różnymi typami napędów. Po mojej prawej ręce przednionapędowy Peugeot, za mną tylnonapędowy Mercedes i po mojej lewej ręce z napędem na cztery koła Subaru Forester. Zapraszam, mimo tych strasznie iście zimowych warunków, aż mi cała twarz zamarza, postaramy się, żeby wyszło fajnie, żeby Wam pokazać, jak należy sobie w takich warunkach radzić. Proszę Państwa, zasadnicza różnica w przygotowaniu samochodu pomiędzy zimą a latem. Opona. Na samochodzie zimówka. Już na pierwszy rzut oka widać, że całkiem inna rzeźba bieżnika. Tutaj możemy zwrócić uwagę na charakterystyczne lamelki, które to pomagają wgryzać się w nawierzchnię, w śnieg, w lód. Do tego wszystkiego ta guma jest wykonana z bardzo miękkiej, guma w cudzysłowie, tak w naszej branży mówimy na oponę. Ta opona jest wykonana z bardzo miękkiej mieszanki. Nawet teraz w takim mrozie jestem w stanie, naciskając palcem, ją swobodnie uginać. Druga opona to opona letnia. Już widzimy, że całkiem inny wzór bieżnika, brak lamelek, guma bardzo twarda, nie jestem w stanie jej absolutnie ruszyć. Na chwilę obecną przy tej temperaturze opona zachowuje się tak, jakby była skonstruowana co najmniej z drewna.
To są chyba najważniejsze różnice. Pamiętajmy o tym, że niezależnie czy jest to zimówka, czy opona letnia, musimy zadbać o to, żeby było w nich odpowiednie rekomendowane przez producenta ciśnienie. Przed chwilą powiedzieliśmy sobie o najważniejszym elemencie podczas zimy, czyli o zimowych oponach. Natomiast nie zapominajmy także o kolejnych elementach, które są bardzo ważne. Przede wszystkim tego typu skrobaczkę musimy posiadać w środku w samochodzie. Dlaczego? Po to, żeby wyczyścić bardzo dokładnie zarówno przednią, jak i wszystkie szyby naokoło. Kolejna rzecz, wyjeżdżając upewniamy się, że zarówno płyn w spryskiwaczu do wycieraczek, jak i benzyna jest zatankowana do pełna. Dobra, słuchajcie, mamy przygotowany samochód, zabieramy się do jazdy. Pamiętajcie, zdejmujemy kurtkę. Dlaczego? Dlatego, żeby dobrze dolegać plecami i całym ciałem do siedzenia, a po drugie, żeby pasy, którymi się zaraz przypnę, też przylegały szczelnie do mnie, żeby po prostu były bezpieczne. Jesteśmy w środku w samochodzie. Tutaj od razu najważniejsza rzecz, ustawienie fotela, ustawienie kierownicy. Przede wszystkim odsuwamy fotel od deski rozdzielczej na tyle, żeby przy wciśniętym pedale sprzęgła nasza noga była leciutko ugięta w kolanie. Druga kolejna rzecz, ustawiamy oparcie, czyli kąt oparcia i odległość kierownicy od siedzenia w ten sposób, że przy wyprostowanej ręce na górnym położeniu kierownicy, żebyśmy mieli kierownicę na wysokości nadgarstka. Jeżeli mamy już w ten sposób ustawione, ja pokażę Wam, o co chodzi. Po co jest ta pozycja? Ta pozycja jest po to, żeby można było swobodnie manewrować kołem kierownicy. Pozwolę sobie odpalić samochód, bo nie mam tyle siły, żeby kręcić bez wspomagania. Więc zobaczcie, plecy oparte, nie odrywam ramion od oparcia. Jestem w stanie sobie swobodnie kręcić, nie odrywając rąk od kierownicy. W praktyce wygląda to w ten sposób, że właściwie wszędzie poza terenem zabudowanym możemy sobie jeździć, nie odrywając rąk od kierownicy. I teraz przechodzimy do najważniejszej sprawy, mianowicie zapięcia pasów. Zapinamy je w sposób poprawny. Po pierwsze, ta część, która jest na dole, to jest część <clears throat> biodrowa. Zapinamy ją jak najniżej się da na biodrach, broń Boże na brzuszku. Bardzo często ludzie trzymają ten pas tu na górze, nie, nie. Dociągamy go bardzo dokładnie do naszych bioder i oczywiście część górną też dociągamy konkretnie do naszej klatki piersiowej, żeby przylegało, żeby faktycznie ten pas zadziałał w razie, nie daj Boże, potrzeby. To chyba wszystko, możemy jechać. Do zobaczenia.